Obraz więcej waży niż 1000 słów, dlatego przygotowałam dla Państwa projekcję, która odnosi się jakoś do tekstu, który za chwilę wygłoszę. Sztuka zaangażowana we wszystkich swoich wymiarach odnosi się do najważniejszych ludzkich dylematów, konfliktów i tragedii, szukając odpowiedzi na dręczące ludzkość pytania i zabierając głos w dyskursie o naszym przeznaczeniu i sensie istnienia. Jednym z tematów żywo ją obchodzących jest zawsze aktualna dychotomia wojny i pokoju. Odwieczne marzenie o bezpiecznym, idylicznym raju i pełna grozy opowieść o okropnościach wojny i jej tragicznych konsekwencjach. Z tego konfliktu narodziła się szczególna gałąź sztuki, sztuka pacyfistyczna. Pod tą nazwą kryją się wszelkie dzieła sztuki, które wyrażają antywojenne przesłanie i promują pokój, sprzeciwiając się przemocy i agresji. Pacyfizm w sztuce pojawia się w różnych formach, od malarstwa i rzeźby po literaturę, muzykę i film. W literaturze będą to powieści, wiersze, eseje i opowiadania opisujące okrucieństwa wojny lub ukazujące wartości pokoju i solidarności. Znamy też wiele dramatów, które na deskach sceny, od autorów starożytnych przez Szekspira po współczesne dokumentalne dramy, wstrząsają sumieniem widzów i przybliżając okrucieństwo wojny, uświadamiają im, jakim skarbem jest pokój. Kino od swoich początków piętnuje przemoc i wojnę w wielkich freskach historycznych, a w dokumentach świadczy o wojennych zbrodniach, o dobrodziejstwach pokoju i o bohaterach ruchu pacyfistycznego. Muzyka to antywojenne pieśni, piosenki protestacyjne oraz utwory symfoniczne, chóralne czy operowe promujące ideę pokoju, wyrażające smutek, żal i rozpacz w związku z wojną lub ukazujące piękno i harmonię świata. Sztuki wizualne są szczególnie zaangażowane w ukazywanie okrucieństw wojny, ale także wizji pokoju i harmonii. Słynne obrazy Picassa jak Guernica czy Gołąbek stały się emblematycznymi symbolami wojny i pokoju, a okrutne cykle Goi czy Bogusława Linke oskarżają i przemawiają szczególnie dobitnie do kolejnych pokoleń odbiorców. Celem sztuki pacyfistycznej jest wzbudzenie sprzeciwu wobec przemocy i pokazanie, jak wojna niszczy życie ludzkie i społeczne. Sztuka ta ma na celu inspirować ludzi do poszukiwania pokojowych rozwiązań konfliktów i budowania świata wolnego od przemocy. Poprzez sztukę pacyfiści przekazują przesłanie o wartości pokoju i potrzebie dialogu, rozszerzając świadomość na temat zagrożeń związanych z wojną. W latach 60. i 70. XX wieku ruch hipisowski propagował ideę pacyfizmu Używając sztuki do manifestowania sprzeciwu wobec wojny w Wietnamie i zaangażowania w działania na rzecz pokoju. Tu się pojawiają co jakiś czas te piękne, kwietne pacyfki, prawda, i symbole pokoju. To rzeczywiście był naprawdę bardzo szeroki ruch propokojowy młodych, młodych ludzi bardzo, bardzo zaangażowanych. Współcześnie graffiti takich artystów jak Banksy to docierający do najszerszych kręgów ważny głos komentujący wypaczenia współczesnej cywilizacji, żerującej często na zbrojnych konfliktach. Jego dzieła pojawiają się na ścianach w strefie Gazy czy na Ukrainie, a także w największych metropoliach świata, niosąc przesłanie pokoju, piętnując obojętność i agresję. Sztuka pacyfistyczna jest ważnym elementem kultury pomagającym budować społeczeństwo, które jest wolne od przemocy i w którym ludzie mogą żyć w pokoju. Wszelka sztuka, nie tylko pacyfistyczna, jest głosem ponad podziałami i jako taka łączy ludzi, sprzyja wzajemnemu poznaniu, odczarowaniu szkodliwych stereotypów i uprzedzeń. Przemawia wprost do serc, dlatego może być najlepszym katalizatorem pokoju i płaszczyzną porozumienia wszystkich ludzi dobrej woli. Nie zapominajmy jednak, że sztuka jak każde narzędzie może być użyta zarówno do dobrych, jak i złych celów. Jak świat światem służyła i służy nadal także wojennej propagandzie, nawoływaniu do czystek etnicznych, propagowaniu wyższości grup, przekonań czy systemów. Słowem była i jest wykorzystywana również przeciw pokojowi i pokojowemu współistnieniu. Dlatego niech nie milknie nigdy głos artystów wspierających ideę pokoju, a media i decydenci niech wspierają ten głos dla naszego wspólnego dobra.
Dziękując pani przewodniczącej za te słowa i przygotowanie wizualizacji, <clears throat> chciałbym również nadmienić, że pani Anna Sobol jest również liderem dobroczynności 25 roku. Dyplom wręczyliśmy przy okazji naszego balu.